Witam i o zdrowie pytam. Dzisiaj sobie założyliśmy restaurację. Ten tu to Tomek. Tomek, powiedz coś. Albo napisz. No, napisał się ma. To jest Kerfuś. No. Chodź, zapraszam. Chodźcie. No, ja będę na tym, na kuchni. Tomek miał być tym. Jakimś piłkiem. No i ty kelnerem, a ty kim?
Nie wiem.
Aha, okej.
Ja jestem od zamówień.
No.
Ja będę wam podawać zamówienia.
Dobrze. Ups. To nie ja. Dobra, to teraz można gotować.
Pierścionki z cebuli poproszę dwa razy. Dwa razy pierścionki z cebuli.
Dobrze, dobrze. Tomek, kup! Umiesz chyba. Czekaj, umiesz, Tomek? Bo ja sobie to nie wiem. Tomek, Tomek, dostęp. No możesz, Tomek, co ty mówisz tam? Tomek, po prostu ktoś ma pecha. Tu kroimy. Czemu to jest tak cicho? Ja mam ogłuchnąć? O.
Co?
To dobrze, że umiesz, Tomek. Jaka to jest jaka...
Dawaj szybciej. Jeszcze jedno dawaj.
Zawiózka.
Jeszcze jedno.
No piecze się.
Jeszcze
Już.
Kupujesz mi krzesła? A nie może kupić krzeseł.
Boże, biedny Tomek. Boże, Tomek, ty myślisz, że ja umiem? Okej, jest tu stolik. Jest dobrze, bo stół jest. Stół nie. Dobra, nie to.
No, krążki.
Krzesła. O, krzesła. Dzieci, położycie krzesła. Tomaszu. A stół?
Teraz gdzie ja zrobię?
A stół? Dobra, ja sobie już zrobię po swojemu. Będzie 1000 razy szybciej. Zostaniemy bez pieniędzy, ale... Czekaj, jakie tam są pufy?
Dwa burgery z serem.
Bum, bum.
Dwa burgery z serem.
No słyszę. Tomek, pieniędzy nie ma.
No to co robię?
Do pracy.
Weź tam rób już drugiego.
No. Na początku ktoś musi przyjąć. Bo Tomek, ty sobie radzisz chyba z tym pracą. No puścisz mnie!
Dobra, ja mówię już tam do kuchni.
Tomek, zrób coś! Nie popych... Tomek! No Tomek! No Tomek!
Boże. Dobra, zostawcie mnie.
No, robicie te burgery? Czy co robicie?
No to daj na początku. Ja na pewno więcej od ciebie. No piecze się.
No.
Tak ty, Tomek. No sorry, no szybciej się nie da. Panie, szybciej. No. Dziękuję. Tomek, zamówienie jest.
No. Kelner. Dwie krążki z cebulami.
Bo...
Weź i to sprzątaj.
Ile można czekać? Nie wiem. O, jest.
Weź ty rób zamówienia.
Robię. Za mała ta kuchnia.
Kelner.
Panie kelnerze. Już, już. Daj kartkę. Tu. Bo, o, schowało się. Zbierz nagrodę. Je, odblokowaliśmy coś.
Burger, dwa burgery.
Możemy co wybrać? Wodę czy selnik?
Selik.
Okej.
Rób drugiego burgera.
Jej. Ja? Ej, bo chyba się piec pali, tak a propos.
No. Patryk, weź tam roznoś.
Chyba nie. Tomek, nie wiem, co ja jestem. Tomek.
Jeszcze.
Tomek.
Gdzie to?
Tomku, dzień dobry. Dzień dobry, Tomek.
Krążki cebulowe.
Powiedz coś widzom.
Ej, no krążki cebulowe.
Kamera na ciebie. Dzień dobry. Dzień dobry napisał. No to nie ma zamówienia. Kelner!
No. Dobra, jest zamówienie.
No co się... Nic zabrał mi. Co za tak? Panie... No to ja się tu popatrzę. Można mieć łazienkę na...
Kolejne trzy zamówienia.
No już robię. Jak tu nie ma. Więc... Tomek, rób to. Dobra, Tomek, co ty... On chce selnik.
Ej, nie chcę nic mówić, najwięcej to ja tu robię.
No to dobrze, ktoś musi.
No.
No co, kto, no sorry, no ale ktoś musi.
Sernik.
No selnik, no. Ja se patrzę.
No.
No tu grzeje coś. Jakąś mielonkę z kotleta.
No weź to zajmij.
Co ci mam zrobić?
Co to wziął?
No muszę pokroić pomidola na początku.
No, musisz to zabrać.
Dobra, nie to. Na co, kogo zatrudniemy na początku? Kelnera czy kucharza?
Kucharze.
Okej, to zwywelamy 200.
Burger. Donosisz. Tutaj mamy drugie zamówienie.
Selnik.
Trzy ciasta.
Okej. Co tu robi?
Wezmę.
Dobra.
To ja będę się ciastami zajmować, ty burgerami, okej?
Okej. Ale ładnie jedzą.
Idź, zbierz talerze. Wszystko?
Tomek, ja mam pomysł.
Kolejny.
I ty, Boże, co to? Tomek, na 10 lajków pod filmem odezwiesz się. Chociaż jedno słowo.
Tak, ja się zgadzam.
Ja też. Jak to? Ja cię namówię kiedyś. To nie tak, że będziemy mieć ze 150 lat, a ja 200. Dzień dobry. Jeszcze klochę. Auto. Co to jest? No,
A ile nam brakuje do tego kucharza?
no 30. To jeszcze trochę. Dobra, robię.
Dwa burgery.
No już robię.
Dobra, ja też robię.
Boże, jaka ta gra cicha. No robisz się, a robi się.
No nikt się nie odzywa prawie.
Tniemy. Boże, Tomek już. No jakieś pudełko ty masz. Panie Tomku. Tomek, czemu? Dlaczego nie? Boże, to biega jak jakiś opętany.
Krążki cebulowe.
Okej, już robię. Już. Co?
Nie, już nie robię.
Tomek. To ja wychodzę. Ja oprowadzę widzów po restauracji.
Aha.
No ktoś musi.
No, a ja wszystko wiem. No, bierz te krążki, a co ty robisz?
No ktoś musi. No tak się nazywa restauracja. Możecie pisać nazwę. No już.
Dwa burgery czekają samo.
No robię.
Pomidora trzeba szybko pokroić. Już, już. Tomek szybko. Co ty? A, bo nie. Brawo, Tomek. Było bardzo mądre.
Nie, tu.
O, idzie ktoś.
Idą kolejni.
Kolejny, kolejny. Jeszcze 15 zł. Albo nie wiem co.
I będziemy mieli tego. Kogo?
Kucharza.
A. Tam do dużego stolika masz się zamówienia.
I będziemy pomagać Tomkowi. Może. Nie wiem w sumie. Tomek, co ty robisz?
A, okej. Tak, to nie.
Jak ładnie jedzą. Kartka. Co to są za krążki? Dobra. Gotuj. Tomek, to dobrze. Boże, piec się pali!
Co?
Nic. Nic tu nie zaszło. Co, kto nie zamknął drzwi?
Czemu oni przez zamknięte drzwi wchodzą?
Nie wiem. Boże, który to dzień?
Ja w ogóle wybrałeś jedną z najładniejszych restauracji.
No, ładno.
Dwa burgery z
Okej. Tylko czekaj, patrzę, który to dzień.
Zrobię furgę.
Okej. Boże, gdzie się patrzy, który to dzień? Kucharza zatrudniam.
O.
Zatrudniłem. Przyszedł.
Ej, dobra, to już mamy luz.
No. Że piłkę mogę kupić.
No to teraz możesz drugiego zatrudnić na zrębujący.
Może tu to się No za chwilę, nie? Bo na razie mamy 25 zł, więc tak zbytnio nie możemy.
Ej. Szczerze, co on robi? Czemu on tylko stoi?
Kto, Tomek?
Nie. Ten kucharz cały.
W ogóle pytanie. Jakie może mu tam muszę coś włożyć? <gasps> Ja mogę ufiu, fiu, fiu.
Pewno możesz mu dać coś.
To ma być pan czy chłop? Pani czy chłop?
Nie wiem, obojętnie.
Nie złota czapka, pani. No bo weź, no nie chcę. Nie będzie.
Ej, tu jeszcze jeden.
To co to jest? Tak, tak.
Pan jest kucharzem, a nie kucharzem.
Proszę.
Weź się ubierz. No i tak, będziesz tak wyglądał? O, wygląda tak.
<laughs> Jezus, zratatuję nogi jak ZW.
Piękne. Okej. Tomek, chodź poznać naszego nowego pracownika. Oto on. Ładny? No, latatuj, no. Panie Tomku. Dobra, możemy wybrać albo wodę, albo hot doga, ale możemy tu coś kliknąć. Kliknąłem i jest to samo. Super.
Ja bym wodę wybrał.
Tak. Panie, no, ten kucharz coś robi, czy nie?
Znaczy, on robi, jak ty nie robisz.
Aha.
Ale on robi strasznie wolno, więc to jest minus.
Aha, super.
Czekaj, zostawmy go na chwilę, żeby on coś zrobił w końcu.
Okej. Okej, to zostawiamy. Tomek, ale powiedz coś więcej widzom. Oni czekają. 1000 lat cię nie widzieli. Halo, Tomek. Chyba myśli. Tomek, ty mnie Tomek, ja wychodzę, żegnaj. Dobra, idę zobaczyć mój dom.
Ciasto.
Okej, może mogę wejść do domu.
O, robi w końcu coś.
Ja mam dom! O matko święta.
Szaman dopiero co się dowiedział, że ma to.
Tak. To fajnie, że mam dom. Mogę tu... Jednak nie mogę. Tam mamy jedną gwiazdkę.
Ale dużo.
Jedno polubienie. Już dwa polubienia ze mną.
3 polubienia.
Jej. Tomek, polubiłeś restaurację? No dużo, dużo.
No ale dużo to nie jest tak, czy nie? Ej, weź kup tego dużego, drugiego szopa.
Tomek, jeszcze mi nas nie stać.
Nikt to nas nie stać.
Musimy mieć 500 teraz musimy mieć.
Ile?
500. Tomek, popatrz się na mnie. W ogóle... Ile? 500. 500 złotych. Polskich złotych. Rozumiesz?
Ale taki trop.
A jak nie rozumiesz, to masz polski.
Ja, ale tu są dolary.
Ale ja być polskim Polakiem. Tomek, stój mu! Dobra, Tomek, popatrz się na mnie. Tomek, tu w ogóle nie widać, jak masz na serio na imię. Na twoją głową.
Tomek. Powiedział ten, co pracuje w restauracji, a ma kamizelkę kuloodporną, jakby na wojnę.
No co, nie można?
No, on ma problem do mnie, że jestem emo. Co jestem?
Ja to kurde, trudne sprawy. Trudne sprawy 2-0.
Tomek, uspokój emocje.
Czy ty w końcu dostarczysz to?
Kto? Tomek?
O hot doga zamówili pierwszy raz. Mamy hot doga.
Jej.
Jesteśmy zgubieni.
Jej. Okej, menu. Ej, ja menu zrobię!
Co zrobisz?
Ej, nie, menu jest zrobione. Chyba. Menu, no menu restauracji jest zrobione. Z tego, co mi się wydaje.
O, hot dog. Jaki hot dogik? Jezu.
Ej, ja położę i...
Z jakim sposobem hot dogik?
Nie wiem w sumie. Boże! Co jest?
Czemu ty krzesło usunąłeś?
Nie Boże, ja to majtam. Tomek, jak to usunąć? Nie, to nie. Czekaj, krzesła.
Na przykład mógłbyś w końcu obsłużyć klientów, a nie. Ej, VIP idzie. VIP idzie.
Kto idzie?
VIP.
O, to szybko. Co, ja tu daję krzesła, żeby było więcej klientów. Nie wiem, co nam nasz ten kucharz wyrobi, ale nie wiem.
No, dlatego ja robię.
Aha, okej. To ja tam... O, przyszedł. VIP! Rób VIPa, panie!
A ludzie mnie jeszcze hot dogi robi.
Boże, kliknąłem. Mogę to
No ludzie, ale nie przez ścianę, nie rozumiecie?
Ile? Za dużo.
Co?
Jak ja pokliknąłem przypadkiem? No co, a tam jakbyś tam coś... Jak zabierzesz zamówienie i tam są takie dwie strzałki. No, co jest z tym? To ja to muszę klikać, czy przytrzymać?
Nie, musisz tak na bok myszką. Na boki myszką.
Aha. No ja to już...
No też dziwne. Też się nie wiem, jak to wróciłem to.
Aha. Jej, trzeci dzień! Czemu pani jest taka pani?
I teraz mieliśmy fazę. O Jezus, jedzenie mi się spaliło.
No. Komu? Mu się spaliło, czy tobie?
Emu.
Panie Pimpek!
To jest za Patryk.
Jak tak można? To, że masz szczula na głowie i jesteś masz makaron na włosie.
Przeproś. To jest Ratatouille.
Dobrze, przepraszam za niewinność. Stać mnie na to krzesło? Nie na stolik. 30. No, puścisz mnie? Dobra. Ja zobaczę. Puścisz mnie? Na jakie... O, i my kupujemy najtańsze krzesła. I dobrze.
Szamon, przyjdziesz na kuchnię może?
Co ja?
No i się ze mną wymienisz?
Czym?
No ty może coś zrobisz na kuchni? Odbierzesz zamówienia?
No mówiłeś, że ma tylko kucharz robić.
No ale on się nie wyrabia.
No pierwszy poziom dopiero. Prawie drugi.
No. Nie kłam, nie kłam.
Prawie. Dobra, mielimy mielonkę.
To co, dobra, proszę.
Może...
Zakim coś wiem.
Kucharz, kosztowałeś ponad $200, a ty se nie radzisz w kuchni. Brawo, panie kucharzu. No. O, pieniądze. Tomek, nie wnikam, co tam się dzieje.
Jezu, komu się kurwie spalił.
Dobra, chodźcie na dwór. Który mamy dzień? Jeszcze nie. No, gdzie to? No Boże, gdzie ja jestem ślepy, czy ślepy?
Okej.
Tomek, który mamy dzień? Bo ja nie ogarniam. <laughs> To mi pomogłeś. To co to jest?
Dobra.
Tylko na... Do, czek. Boże.
Dobra, ten szef się nawet wyrabia. Ten Ratatouille się nawet coś tam zaczyna wyrabiać.
No nawet.
No ale kelner nie. Bo nie odbiera zamówień.
Aha. Tomek. Mi chodzi, który dzień restauracji.
No Boże, jaki ja jestem ślepy. Widzę, oni to pewnie widzieli 50 lat. Tysięcy. To, nie to, nie to. Dobra, nie dowiemy się, który to dzień. Chodźcie. Panowie.
I jutro dzień druga.
Panowie, chodźcie. Zapraszam. Tak jak zaczynaliśmy, tak my skończyliśmy. Dobra, to był ze mną Tof... Ble, nie. Pan był ze mną... Jak miałeś na imię? No, był ze mną Tomek i Kelfuś, który się kręci na mojej głowie, której nie mam. Więc żegnajcie.